Jesteśmy w trakcie drugiej edycji Supervision Hack, hackathonu organizowanego przez Urząd Komisji Nadzoru Finansowego. Panuje tu niesamowicie pozytywna atmosfera twórczej pracy, którą stopniowo zastępuje coraz większa atmosfera skupienia, bo uczestnicy przystąpili już do rozwiązywania tegorocznych zadań.
Cyberprzestępcy coraz częściej wykorzystują reklamy do dystrybucji wszelkiego rodzaju oszustw internetowych. W naszym wyzwaniu Ads Detect chodzi o dostarczenie nam rozwiązań, które umożliwią szybsze blokowanie i wykrywanie tego typu zagrożeń.
Przygotowując wyzwanie Fake Job Hunter, chcieliśmy pozyskać narzędzie, które wesprze działania Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego w zwiększeniu bezpieczeństwa konsumentów, ale także wesprze instytucje finansowe w realizacji ich procesów związanych z identyfikacją klienta, jak również procesów związanych z przeciwdziałaniem praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu.
12 godzin zmagań programistycznych już za nami. Na twarzach naszych uczestników widać już pierwsze oznaki zmęczenia, ale też i widzimy pełne skupienie. Jestem przekonany, że otrzymamy dobre rozwiązania naszych wyzwań, które wdrożymy na pewno w naszej organizacji.
Cześć, jesteśmy z zespołu Giga Miniony i na ten hackathon przygotowaliśmy rozwiązanie Giga Ads Detector. Nasze rozwiązanie polega na wykrywaniu złośliwych reklam w internecie. Takie reklamy mogą pomagać cyberprzestępcom wyłudzać od nas dane osobowe albo kraść nam pieniądze z konta w banku.
Cześć, jestem przedstawicielem zespołu Bobby Tables. Przygotowaliśmy zwycięski model oparty o uczenie maszynowe i sztuczną inteligencję. Dodatkowo zaimplementowaliśmy pętlę sprzężenia zwrotnego, która, jak się okazało, przeważyła o zwycięstwie.